To nie list złamał mi serce. To cisza, która po nim nastała. Nigdy bym nie pomyślała, że całe moje życie można zamknąć w jednym zdaniu. A jednak nie pamiętam dokładnej daty. Może to była wiosna, może jesień. Pamiętam tylko, jak leżał ten list. Na stole, samotny, ciężki, bez nadawcy. Tylko moje imię napisane ręką, którą znałam aż za dobrze. Mocną, stanowczą, chłodną. To była moja córka. Jedyna. Nie widziałyśmy się od lat. Nie wiedziałam nawet, czy nadal mieszka w Polsce, czy wyjechała. Gdy zobaczyłam jej pismo, coś we mnie zadrżało, tak jak stara, wyschnięta gąbka, którą ktoś nagle ścisnął. Pomyślałam, może się odezwała, może wybaczyła. Ale nie. List był krótki, bezlitosny. Nie szukaj mnie, nie pisz. Wiem wszystko. A potem cisza. To właśnie ta cisza złamała mnie naprawdę. Nie wiem, co ona wie. Nie wiem, kto jej coś powiedział, ani dlaczego wszystko we mnie odrzuciła. Tyle razy czytałam ten list. Nocami, szeptem. W nadziei, że znajdę w nim jakąś wskazówkę. Ale on milczał tak samo jak ona. Mam na imię Zofia. Mam siedemdziesiąt osiem lat. Przeżyłam więcej niż powinnam. Ale najbardziej boli mnie to, że moja własna córka, ta, którą nosiłam pod sercem, dla której gotowa byłam umrzeć, zniknęła z mojego życia w milczeniu. Dlatego dzisiaj opowiem swoją historię. Choćby nikt nie słuchał. Choćby było już za późno. Mój mąż miał na imię Jan. W oczach sąsiadów byliśmy porządnym małżeństwem. Spokojnym, uczciwym, wierzącym. Mieszkaliśmy w tym samym domu przez ponad czterdzieści lat. Wychowaliśmy córkę. Ja gotowałam, sprzątałam, prowadziłam nasz mały sklepik spożywczy. Ale to on zawsze był tym, który decydował. Nigdy nie podniósł na mnie ręki. Zawsze był dobrym katolikiem. Ale czy to znaczy, że mnie nie ranił? Niektóre rany są ciche. Takie, których nie widać. Takie, których nikt ci nie uwierzy, gdy spróbujesz je opisać. Pierwszy raz naprawdę się go bałam. Nie przez to, co powiedział, ale przez to, co przemilczał. To była zwykła kolacja. Nasza córka miała może trzynaście lat. Zaśmiała się, że niepodobna jest do nikogo z nas i może podmienili ją w szpitalu.
Też się zaśmiałam. Matczyna. Czuła reakcja. Ale Jan zamilkł. Zamarł. Spojrzał na talerz, jakby go nagle zemdliło. Od tamtej pory, za każdym razem, gdy córka pytała o nasze rodziny, zmieniał temat. A ja... Ja milczałam razem z nim. Czasem myślę, że gdybym wtedy zdobyła się na odwagę, może dziś moja córka wciąż byłaby blisko. Ale jak miałam walczyć o prawdę, skoro sama jej nie znałam? Byłam ślepa. Zasypiałam z wiarą, że to wszystko ma jakiś sens. A miłość, prawdziwa miłość, potrafi oślepić człowieka bardziej niż nienawiść. To jest mój pierwszy krok. Pierwsze słowa po tylu latach ciszy. Nie wiem, czy ktoś mi wybaczy. Ale jeśli jeszcze mam coś do powiedzenia, to właśnie teraz. Początek mojego małżeństwa z Janem nie zapowiadał tragedii. Był przystojny, uprzejmy, miał pracę w lokalnym urzędzie. Poznaliśmy się na weselu kuzynki. Ja miałam dwadzieścia trzy lata. On był o cztery starszy. Tańczyliśmy do białego misia, a potem wypił ze mną herbatę i powiedział: z takich kobiet robi się dobre żony. W tamtych czasach to był komplement. W tamtych czasach, jeśli ktoś się tobą interesował, brałaś to jak dar od Boga. Nie myślało się o miłości. Myślało się o stabilizacji, o byciu porządną kobietą. Rodzice zgodzili się na zaręczyny szybko. Nie pytałam ich, czy go znają dobrze. W sumie sama znałam go ledwie trzy miesiące. Ale wszyscy mówili, dobry chłopak, spokojny, z rodziny katolickiej. Pobraliśmy się w parafialnym kościele w środku zimy. Było ślisko, zimno, ale pamiętam, że miałam na sobie suknię z pożyczonej koronki i pończochy, które podarowała mi babcia. Mój ojciec płakał. Mama szeptała różaniec w kąciku. A ja byłam szczęśliwa. Albo tak mi się wydawało. Zamieszkaliśmy w domu po jego ciotce, na obrzeżach miasteczka. Codziennie sprzątałam, gotowałam, uczyłam się piec ciasta, żeby być lepszą żoną. Jan był spokojny, czasem milczący, czasem nieobecny, ale nigdy agresywny. Myślałam, że tak wygląda dorosłość, że mężczyźni tacy właśnie są, zamknięci w sobie, zapracowani. Pierwsze dwa lata były ciche.
Nie byliśmy parą zakochanych, bardziej jak sąsiedzi, którzy dzielą łóżko. Ale gdy zaszłam w ciążę, wszystko nabrało barw. Jan się uśmiechnął. Pogłaskał mój brzuch. Powiedział, że chce dziewczynkę. A kiedy urodziła się nasza córka, Dominika, był przez moment inny, czuły, dumny. Zrobił zdjęcie, które do dziś mam w starej kopercie. On z niemowlakiem na rękach, a ja patrzę na nich jak na cud. Ale to nie trwało długo. Z czasem Jan wrócił do swojego zamkniętego świata. Nie bił, nie krzyczał, ale nie rozmawiał, nie dzielił się sobą. A ja zaczęłam mieć wrażenie, że żyję z kimś, kogo nie znam. W niedzielę chodził do kościoła. Modlił się, klękał, śpiewał z innymi. Ale w domu nie mówił o Bogu, nie mówił o sobie i nigdy, przenigdy nie wspominał o swojej rodzinie. To było dziwne. Zapytałam raz o jego matkę. Uciekł wzrokiem. Zapytałam o dzieciństwo. Zmienił temat. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że milczenie może być formą przemocy. Dopiero po latach zrozumiałam, że życie wśród tajemnic to jak oddychanie wodą. Powoli się dusisz, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Dominika dorastała. Była rezolutna, wesoła, zadająca setki pytań. I to właśnie ona zaczęła zadawać te pytania, których ja bałam się zadać. Czemu nigdy nie jeździmy do dziadków? Czemu tata nie ma żadnych zdjęć z dzieciństwa? Czemu nie znamy żadnych kuzynów z jego strony? Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Patrzyłam na Jana, a on milczał. I wtedy zaczęłam podejrzewać, że coś jest nie tak. Nie miałam dowodów, ale miałam przeczucie. To kobiece, które ściska żołądek, zanim jeszcze umysł cokolwiek zrozumie. I choć nie chciałam tego przyznać, od tamtego momentu już nigdy nie spałam spokojnie. Nie potrafię wskazać jednego dnia, kiedy coś się zmieniło. To był raczej proces, jak sączenie trucizny, kropla po kropli. Każda cisza między nami, każdy temat, którego nie wolno było poruszyć, każde spojrzenie Dominiki, które błagało o odpowiedzi, a których nikt nie miał odwagi udzielić. Zaczęła dojrzewać i coś w niej pękło. Z radosnej dziewczynki zmieniła się w zamkniętą nastolatkę.
Nie ufała ojcu. A mnie przestała się zwierzać. Zawsze myślałam, że jeśli będę dobrą matką, wszystko się złoży. Gotowałam jej ulubione zupy. Prasowałam jej koszulę. Modliłam się w ciszy, żeby Pan Bóg wyprostował to, czego ja nie umiałam. Ale Dominika oddalała się coraz bardziej. I Jan też. Pewnego dnia wróciłam wcześniej z zakupów. Weszłam do domu. Cicho, nie chcąc ich przestraszyć. Usłyszałam szeptane słowa. Dominika mówiła do Jana. Wiem, że mama nie wie, ale ja wiem. Wiem, kim jesteś. Zamarłam. Nie weszłam. Nie przerwałam. Stałam za drzwiami kuchni i słuchałam, ale nie usłyszałam nic więcej. Potem był tylko szum czajnika. I znowu cisza. Tego wieczoru próbowałam zagaić rozmowę. Zapytałam Jana, co ona miała na myśli. Spojrzał na mnie zimno, nie ze złością, nie z litością. Z takim chłodem, jaki mają tylko ludzie, którzy już dawno zamknęli serce. Powiedział, nie mieszaj się. I wyszedł z pokoju. A ja zostałam ze swoim strachem, ze swoim przeczuciem i z tą piekącą myślą. Czy całe moje życie było kłamstwem? Nie miałam odwagi przeszukać jego rzeczy, ale zaczęłam grzebać w pamięci. Szukałam znaków. Czy były jakieś nieścisłości? Czy coś mi kiedyś mówiło, że to nie jest normalne? I tak, było coś. Zawsze unikał rozmów o rodzinie. Nigdy nie pokazał mi aktu urodzenia. Powiedział, że jego rodzice zginęli w wypadku, gdy miał dziewięć lat. Ale nie miał żadnych zdjęć. Żadnych grobów. Nie jeździliśmy na Wszystkich Świętych. Zawsze tylko do moich krewnych. Zaczęłam podejrzewać, że historia, którą mi opowiedział, była wymyślona. Pewnej nocy nie mogłam spać. Wstałam. Usiadłam przy stole. Wzięłam kartkę i długopis. I zaczęłam pisać. List do mojej córki. Bez oskarżeń, bez pretensji. Tylko pytanie. Córko, co wiesz? Czego ja nie wiem? Ale nie wysłałam go. Złożyłam kartkę na pół. Schowałam do szuflady. Bałam się odpowiedzi. Bo czasem prawda potrafi zniszczyć więcej niż kłamstwo. A to był dopiero początek. Kilka miesięcy później Dominika wyjechała. Bez pożegnania. Zostawiła tylko list, który znalazłam na poduszce. Nie wrócę. Nie chcę żyć w kłamstwie.
Nie napisała nic więcej. Ani jednego słowa o mnie, ani jednej wskazówki. Tylko ta jedna linijka, jak wyrok. Jakby całe moje życie, cała moja miłość jako matki była fałszywa. Jan nie skomentował jej wyjazdu. Po prostu któregoś dnia zjadł obiad, włączył radio i powiedział: już jej nie ma, trzeba żyć dalej. A ja nie umiałam. Co noc siadałam w jej pustym pokoju. Dotykałam poduszek, zaglądałam do jej starych zeszytów. Zostawiła rysunek, który zrobiła w podstawówce. Moja rodzina. Była tam ja, ona i cień. Nie człowiek, cień. Podpisany tata. To wtedy zaczęłam szukać prawdy. Poszłam do parafii, gdzie braliśmy ślub. Poprosiłam o kopię dokumentów. Proboszcz spojrzał na mnie z dziwnym wahaniem. Pani Zofio, tam były pewne niejasności. Ale skoro ślub się odbył... Zamarłam. Jakie niejasności? Nie było aktu chrztu Jana. Musiał złożyć oświadczenie, że został ochrzczony w innej parafii, która spłonęła. Nie pamiętam, jak wróciłam do domu. Nogi miałam jak z waty. Serce tłukło się w piersi jak ptak uwięziony w klatce. Zaczęłam drążyć. Zadzwoniłam do ciotki Jana, tej, która oddała nam dom. Była już bardzo stara. Głos miała łamliwy. Ale kiedy powiedziałam, kim jestem, zapadła cisza. Pani Zofio, on nie powinien był się żenić. Już jako dziecko był inny, zamknięty. Bałam się, że kiedyś prawda wyjdzie. Jaka prawda? Wyszeptałam. A ona tylko powiedziała, że zapyta pani jego ojca, jeśli jeszcze żyje. I się rozłączyła. Ojca Jana? Przecież mówił, że nie żyje, że zginął w wypadku razem z matką. Zadrżałam. Jeśli to było kłamstwo, to kim on naprawdę był? Dwa tygodnie później listonosz przyniósł mi kopertę. Nie miała znaczka, nie miała adresu nadawcy, ale w środku była fotografia, stare zdjęcie, czarno-białe. Chłopiec i dziewczyna, dzieci, może ośmioletnie. Trzymają się za ręce, a z tyłu napis Rodzeństwo, Lublin, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem.
Rozpoznałam twarz chłopca. To był Jan, a obok niego dziewczynka, która wyglądała dokładnie jak ja. Chciałabym powiedzieć, że zemdlałam, że nie pamiętam reszty dnia. Ale nie. Usiadłam przy stole i siedziałam tam do zmierzchu. Nie płakałam, nie krzyczałam. Tylko patrzyłam na to zdjęcie i powtarzałam. To nie może być prawda. To nie może być prawda. Ale była. Czułam to w każdej kości, w każdym wspomnieniu, które nagle zaczęło układać się w nową historię. I wtedy zrozumiałam, dlaczego Dominika odeszła. Dlaczego nie mogła spojrzeć nam w oczy. Bo ona wiedziała coś, czego ja bałam się przyjąć. Nie wiem, kto przysłał mi to zdjęcie. Może to była sama Dominika. Może ktoś, kto znał prawdę i chciał mi ją przekazać, ale bał się powiedzieć wprost. W ciągu kilku następnych dni moje ciało zaczęło reagować. Nie mogłam jeść. Nie mogłam spać. Serce waliło mi w piersi jak dzwon kościelny, jakby obwieszczało śmierć czegoś, w co wierzyłam przez całe życie. A potem przyszedł Jan. Wszedł do kuchni, zobaczył zdjęcie na stole i nie zaprzeczył. Nie zapytał, skąd je mam. Nie wyrwał mi go z rąk. Usiadł naprzeciwko mnie. Spojrzał prosto w oczy i powiedział tylko: myślałem, że nigdy się nie dowiesz. To był jedyny raz, kiedy przyznał się do czegokolwiek. Nie tłumaczył się, nie przeprosił. Powiedział, że po wojnie jego rodzina się rozpadła, że został oddany ciotce, a ja do sierocińca, że nie wiedzieli, kim jesteśmy, aż do dnia naszego ślubu. Ale wtedy już było za późno, a on, jak powiedział, nie chciał tego burzyć. Zbudowaliśmy coś razem. Ty byłaś dobra. Nie chciałem cię stracić. Ale to ja straciłam wszystko. Córkę, wiarę, siebie. Po tamtym dniu Jan był już tylko cieniem, cichszy niż zwykle, jakby wiedział, że jego czas się kończy. Zmarł rok później, nagle we śnie. Nie płakałam. Zorganizowałam pogrzeb. Ubrałam się na czarno. A potem wróciłam do pustego domu i schowałam to zdjęcie głęboko w szufladzie. Minęło ponad dziesięć lat. Nie widziałam Dominiki. Nie wiem, czy kiedykolwiek mi wybaczy. Nie wiem nawet, czy tego chce. Ale dziś postanowiłam napisać tę historię. Dla niej. Dla mojej wnuczki, jeśli kiedykolwiek zechce wiedzieć. I dla siebie, żeby móc w końcu spojrzeć w lustro i powiedzieć: nie wiedziałam, ale nie jestem winna.
Zofia, siedemdziesiąt osiem lat, wdowa, siostra, matka. Człowiek, który przeżył własne milczenie. Jeśli dotarłaś aż tutaj, dziękuję, że mnie wysłuchałaś. Nie opowiedziałam tej historii po to, by ktoś mnie żałował. Opowiedziałam ją, bo kobiety takie jak ja milczą zbyt długo. Jeśli też nosisz w sobie jakąś bolesną prawdę, pamiętaj, dopóki żyjemy, mamy prawo mówić. Napisz komentarz, jeśli ta historia poruszyła twoje serce. I nie zapomnij zasubskrybować. To może być pierwszy krok do czegoś większego.